Jakie są rodzaje penisów i czy ich kształt ma dla kobiet znaczenie? Wykład numer 202 Uniwersytetu Sexshopcompl, sklepu, który od ponad 20 lat dostarcza Wam gadżety premium. Czy rozmiar i kształt penisa mają znaczenie? Jakie są rodzaje penisów? Czy istnieje idealny członek? Jak dopasować pozycję seksualną do rozmiaru penisa? Wszystko to w dzisiejszym wykładzie. Czy kształt penisa ma wpływ na doznania seksualne i preferencje partnerki? To pytanie, które wielu mężczyzn i kobiet zadaje sobie nieśmiało. Męskie przyrodzenie bywa tematem żartów i anegdot, ale czy rzeczywiście kształt członka może zmienić coś w sypialni? W tym wykładzie przyjrzymy się różnym rodzajom penisów, od banana po grzybka oraz temu, co na ten temat mówi biologia, nauka i same kobiety. Przejdźmy do sprawy z przymrużeniem oka, ale i profesjonalnie, aby rozwiać mity i dostarczyć rzetelnej wiedzy. Przekonać się, czy kształt naprawdę ma znaczenie, czy może ważniejsze jest zupełnie coś innego. Penis jak płatek śniegu, nie ma dwóch identycznych. Każdy jest unikalny niczym odcisk palca. Czy płatek śniegu. Różnią się one długością, obwodem, kolorem, a także kształtem i kątem wzwodu. Jedne członki są niemal idealnie proste, inne zaokrąglone lub skierowane w jedną ze stron. Niektóre mają wyraźnie zaznaczoną główkę, inne bardziej jednolity kształt na całej długości. Różnorodność jest zupełnie naturalna. Męskie prącie rozwija się u każdego nieco inaczej, tak jak różnią się nasze nosy czy dłonie. Nie ma więc powodu do niepokoju, jeśli twój penis wygląda inaczej niż u kolegi. To zupełnie normalne i często nawet fascynujące dla partnerki. Ważne, by zrozumieć, że w świecie intymności nie istnieje coś takiego jak idealny czy standardowy penis. Natura lubi różnorodność, a każdy kształt może być źródłem przyjemności. Banan, grzyb czy ołówek – najpopularniejsze kształty męskiego przyrodzenia. Skoro mówimy o kształtach, warto poznać nieoficjalną klasyfikację typów penisów. Posługują się tymi nazwami nawet niektórzy eksperci i internetowi żartownisie. Choć nazwy mogą brzmieć zabawnie, dobrze oddają one charakterystykę różnych form męskiego przyrodzenia. Oto kilka najczęściej wymienianych typów. Banan. Penis równomiernej grubości na całej długości, który we wzwodzie delikatnie wygina się najczęściej ku górze. Lekka krzywizna tego typu do około 10 stopni jest zupełnie normalna i nie przeszkadza w zbliżeniach. Ba, bywa nawet pomocna przy stymulacji punktu G.
Ołówek. Długi i prosty członek o stosunkowo wąskim obwodzie i zwężającej się główce. Wyglądem przypomina nieco spiczasty ołówek i tego typu penis może sprawiać wrażenie mniejszego niż jest w rzeczywistości. Ale jego zaletą jest łatwość stymulacji głębszych części pochwy dzięki smukłej budowie. Ogórek. Solidny, grubszy penis średniej długości, którego obwód jest spory i mniej więcej jednakowy aż po żołądź. Przypomina kształtem dorodnego ogórka, jest masywny, daje poczucie wypełnienia od wejścia aż po głębokość, co wiele kobiet ocenia bardzo pozytywnie. Młot. Prącie o stosunkowo smukłym trzonie i wyraźnie szerszej, masywnej główce. Taki kształt oznacza, że żołądź jest szersza od trzonu, szczególnie w stanie wzwodu. Nazwa młot wzięła się stąd, że całość przypomina młotek. Cenniejszy uchwyt i cięższą końcówkę. Przy penetracji szeroka główka może mocniej stymulować wejście do pochwy, a ścianki waginy tuż za nim. Litera C. Mocno zakrzywiony penis, który wygięciem przypomina literę C. Taka krzywizna bywa skierowana na przykład w bok lub ku górze, czy dołowi w stopniu większym niż typowy banan. Choć wygląda nietypowo, wiele pań twierdzi, że w odpowiedniej pozycji taki kształt potrafi dostarczyć niesamowitych wrażeń, intensywnie masując na przykład przednią lub tylną ścianę pochwy. Grzyb. Krótszy penis z proporcjonalnie bardzo dużą główką. Wyglądem przypomina grzyba z kapeluszem, żołądź jest bowiem okazała i szersza niż trzon. Przy takim kształcie penetracja może dawać uczucie intensywniejszego rozciągania przy wejściu ze względu na dużą główkę i mocnego tarcia właśnie tą szerszą częścią prącia. Awokado. Członek niezbyt długi, za to masywny i szeroki. Szczególnie u nasady oraz środkowej części. Nazwa pochodzi od kształtu owocu awokado, grubsza podstawa i środek zwężający się nieco ku końcowi. Taki penis może wyglądać imponująco u podstawy i gwarantować silną stymulację przy wejściu do pochwy. Od czego zależy kształt penisa? Kilka słów o anatomii. Skąd biorą się te wszystkie różnice? Za kształt i wielkość penisa odpowiada kombinacja genetyki hormonów oraz anatomicznej budowy prącia. Wewnątrz członka znajdują się dwa podłużne ciała jamiste oraz jedno ciało gąbczaste. Gdy dochodzi do pobudzenia, ciała jamiste wypełniają się krwią niczym gąbka. To właśnie ich układ i proporcje wpływają na to, jak penis rośnie we wzwodzie oraz czy utrzymuje idealnie prosty kształt, czy też się delikatnie wykrzywia. U większości mężczyzn prącie we wzwodzie odchyla się lekko ku górze, wynika to z przyczepienia wiązadeł i nieco mniejszej elastyczności górnej części ciał jamistych. Inni mogą mieć członka prostego jak struna, a jeszcze inni skierowanego minimalnie w bok czy w dół.
Na kształt może wpływać także rozwój w okresie dojrzewania. Tempo wzrostu tkanek, ewentualne urazy młodzieńcze, np. przy intensywnej masturbacji lub podczas uprawiania sportu, choć to rzadkie, czy nawet sposób noszenia bielizny. Warto zaznaczyć, że jeśli penis zwodzi się pod nietypowym kątem, np. bardzo pionowo do góry lub wyraźnie na bok, zwykle jest to po prostu cecha osobnicza, dopóki nie powoduje bólu u partnerów podczas zbliżeń, nie ma powodu do zmartwień. Czy zakrzywiony znaczy gorszy? Cała prawda o krzywiźnie. Wielu panów martwi się, że ich członek nie jest idealnie prosty. Prawda jest taka, że lekka krzywizna jest absolutnie normalna i występuje u ogromnej liczby mężczyzn. Medycyna uznaje, że odchylenie prącia do około 10 stopni od linii prostej we wzwodzie mieści się w normie. Taka krzywizna zazwyczaj nie wymaga żadnej korekty, natura nie jest symetryczna, podobnie jak kobiece piersi często różnią się wielkością lub kształtem. Co z bardziej wyraźnym wygięciem? Jeśli penis przypomina kształt, tę wspomnianą literę C, lub zakrzywia się pod dużym kątem, ale nie powoduje dyskomfortu podczas seksu, to wciąż można z nim normalnie funkcjonować. Warto wtedy poeksperymentować z pozycjami seksualnymi. Czasem odmienny kąt penetracji może wręcz działać na korzyść, np. zakrzywiony w górę penis intensywniej pociera punkt G partnerki, szczególnie w pozycjach od tyłu lub na jeźdźca. Rozmiar kontra kształt. Co jest ważniejsze w łóżku? Hasło rozmiar ma znaczenie słyszał chyba każdy, ale czy na pewno chodzi tylko o długość? Wielu seksuologów podkreśla, że grubość, obwód penisa może mieć większy wpływ na doznania kobiety niż długość. To wcale nie znaczy, <clears throat> że im grubszy, tym lepszy bez ograniczeń. Raczej chodzi o to, że poczucie wypełnienia i rozciągania tkanek pochwy bywa dla pań mocniej odczuwalne niż to, jak głęboko penis sięga. Pochwa ma średnio około 10 cm najbardziej wrażliwego odcinka od wejścia. Właśnie tam znajduje się najwięcej zakończeń nerwowych. Standardowa długość penisa we wzwodzie to około 10-15 cm, spokojnie wystarcza, by w pełni pobudzić te obszary. Dodatkowe centymetry często nie dają więcej przyjemności, a czasem mogą nawet powodować dyskomfort przy uderzaniu o szyjkę macicy. Z kolei większy obwód zapewnia intensywniejsze tarcie i stymulację przy wejściu do pochwy oraz na jej bocznych ścianach, gdzie znajdują się również wrażliwe receptory. <clears throat> Badania ankietowe wśród kobiet wykazały, że panie statystycznie częściej wskazują grubość członka jako ważniejszą dla satysfakcji seksualnej niż jego długość. W jednym z eksperymentów aż 9 na 10 ankietowanych kobiet przyznało, że bardziej od długości liczy się dla nich obwód penisa. Szerszy członek daje im większe doznania niż wyjątkowo długi, ale cieńszy.
Oczywiście nie znaczy to, że długość w ogóle się liczy. Skrajnie mały penis może nie stymulować wystarczająco głębiej położonych punktów, a bardzo długi wymaga ostrożności. Jednak w typowym zakresie rozmiarów powiedzmy 12-18 cm techniką i dopasowaniem można zdziałać więcej niż dodatkowymi centymetrami. Warto pamiętać, że dla udanego seksu liczy się całokształt, gra wstępna, zgranie z partnerką, komfort psychiczny i wzajemne emocje. Sam rozmiar czy kształt nie zagwarantuje orgazmu, to tylko jeden z wielu elementów układanki. Kształt penisa a przyjemność seksualna, co warto wiedzieć? Czy konkretny kształt prącia daje przewagę w łóżku? Tak i nie, dużo zależy od dopasowania do partnerki i umiejętnego korzystania z tego, co się ma. Pewne cechy anatomiczne rzeczywiście mogą ułatwić stymulację określonych miejsc, na przykład zakrzywiony ku górze. Taki penis świetnie nadaje się do pobudzania przedniej ściany pochwy, gdzie u wielu kobiet zlokalizowany jest słynny punkt G. W pozycjach od tyłu, np. na pieska czy w klasycznej misjonarskiej, uniesiona główka mocniej ociera ten obszar, co potęguje doznania. Duża grzybkowata główka. Przy każdym ruchu szeroka żołądź intensywnie stymuluje wejście do pochwy i pociera jej ścianki tuż za progiem. Niektóre kobiety lubią to uczucie rozciągania na początku penetracji. Bywa ono bardzo intensywne dzięki większej główce. Grubszy trzon zapewnia mocniejszy nacisk na ściany pochwy i wywołuje większe tarcie. Dla wielu pań uczucie pełniejszego wypełnienia wiąże się z większą satysfakcją i głębszym poczuciem bliskości. Wyraźne żyłki na powierzchni. Nawet takie drobne nierówności mogą urozmaicać bodźce podczas ruchu. Każda dodatkowa faktura jest mile widziana przez wrażliwe receptory w pochwie. Oczywiście jej efekt jest subtelny, ale bywa przez partnerki zauważany. Z drugiej strony pewne kształty mogą wymagać dostosowania pozycji lub techniki. Bardzo zakrzywiony penis na przykład w dół lepiej sprawdza się w układach, gdzie partnerka jest na górze albo partner działa od tyłu. Wtedy naturalne wygięcie dopasowuje się do krzywizny kobiecego ciała i penetracja jest wygodniejsza. Wyjątkowo duża główka to sygnał, by nie żałować lubrykantu i czasu na rozluźnienie. Powolny start pozwoli pochwie przyzwyczaić się do większej średnicy, dzięki czemu dalsze pieszczoty będą już czystą przyjemnością. Z kolei cienki ołówek może wymagać intensywnej stymulacji łechtaczki lub zmiany kąta, bo nie rozciąga pochwy tak mocno, co nie znaczy, że nie da satysfakcji. Po prostu w takiej sytuacji gra wstępna i pomysłowość partnera odgrywają pierwsze skrzypce.
Co mówią kobiety? Preferencje pań i zaskakujące fakty. Często dyskusje o męskich genitaliach pomijają najważniejszy głos, głos kobiet. A co na temat kształtu i rozmiaru penisa mówią same panie? Badania i sondy społeczne dają całkiem pocieszający obraz. Większość kobiet jest zadowolona z przyrodzenia swojego partnera i wcale nie marzy o żadnych radykalnych zmianach. W jednym z badań aż 80% ankietowanych kobiet przyznało, że wielkość i proporcje penisa ich partnera w pełni im odpowiadają. Co ciekawe, w tej samej ankiecie nieomal połowa mężczyzn obawiała się, że ich członek jest za mały, więc widać, że panowie często martwią się na wyrost. Choć może też tak być, że jeśli panie znają tylko jeden kształt członka, to nie wiedzą, co może dać im inny kształt. Dzięki temu te badania wyszły akurat tak, a nie inaczej. Ale kontynuujmy dalej. Oczywiście każda osoba może mieć swoje preferencje. Niektóre kobiety zdradzają, że wolą pewne cechy, na przykład grubszy obwód, bo daje im większe poczucie wypełnienia, albo lekko zakrzywiony kształt, bo łatwiej trafia w ich punkt G. Inne z kolei większą wagę przywiązują do estetyki. Na przykład podobają im się obficie unaczynione, czyli żyłkowate penisy lub określony kolor skóry. Są też panie, którym zupełnie wszystko jedno, byleby ich partner umiał zadbać o atmosferę i czułość w sypialni. W licznych ankietach kobiety na pytanie, co najbardziej wpływa na ich zadowolenie z seksu, najczęściej wskazują nastrój, poczucie bliskości, pieszczoty, umiejętności partnera. Cechy członka jak rozmiar czy kształt znajdują się daleko w tyle za tymi czynnikami. Innymi słowy, temperament i czułość kochanka potrafią przyćmić ewentualne mankamenty i niedopasowania anatomiczne. Jak wykorzystać swój kształt? Pozycje i praktyczne wskazówki. Skoro wiemy już, że każdy penis jest inny, warto również wiedzieć, że jak przekuć te różnice w atut. Dobór pozycji seksualnych i technik może sprawić, że nawet nietypowy kształt zadziała na korzyść pary. Oto kilka praktycznych zasad. Jeśli twój penis jest zakrzywiony ku górze, typowy banan, wypróbuj pozycje, w których możesz pobudzać przednią ściankę pochwy. Pozycja misjonarska z uniesionymi nogami partnerki albo partnerka na górze pochylona do przodu mogą pozwolić główce mocniej naciskać na punkt G. Przy zakrzywieniu w dół najlepsze mogą okazać się pozycje od tyłu, np. na pieska, lub takie, gdzie partnerka leży na brzuchu, wówczas naturalne wygięcie dopasuje się do krzywizny kanału pochwy i zapewni komfort. Większa główka typ płot grzyb polubi się z powolniejszym początkiem. Pozwól partnerce najpierw oswoić się z rozmiarem, na przykład w pozycji, gdzie sama kontroluje głębokość, czyli na jeźdźca. Gdy wejście pochwy się rozciągnie, mocna stymulacja szeroką główką będzie już czystą przyjemnością. Cienki i długi penis ołówek. To sygnał, by zadbać o dodatkową stymulację zewnętrzną.
Pozycje, w których partnerzy są blisko siebie, misjonarska na łyżeczki, pozwala równocześnie pieścić łechtaczkę podczas penetracji. Dzięki temu mniejszy obwód nie będzie przeszkodą, bo i tak dostarczacie sobie wielu bodźców. Bardzo gruby penis typu ogórek awokado. Wymaga dobrej gry wstępnej i nawilżenia. Nie bójcie się sięgnąć po lubrykant. Pozycje z uniesionymi nogami partnerki, np. klasyczna z jej nogami opartymi o ramiona partnera, pomogą rozszerzyć wejście do pochwy. Kiedy kobieta jest odpowiednio pobudzona i rozluźniona, większy obwód zapewni jej intensywne doznania zamiast dyskomfortu. Eksperymentujcie z zabawkami erotycznymi. Na rynku są dostępne dilda i wibratory o różnych kształtach, zakrzywione z wyraźną główką, o spiralnej powierzchni. Mogą one urozmaicić grę wstępną lub pomóc partnerce przyzwyczaić się do konkretnego kształtu. Wspólne sięganie po gadżety to nie znak, że coś z tobą nie tak, ale sposób na odkrywanie nowych przyjemności i lepsze dopasowanie. Różnorodność jest piękna. Pewność siebie kluczem do sukcesu. Na zakończenie warto spojrzeć na sprawę z dystansem. Kształt to tylko jeden z wielu elementów udanego życia seksualnego. Tak naprawdę atrakcyjność kochanka tworzy znacznie więcej elementów. Czułość, humor, zapach, dotyk, zaangażowanie, umiejętność słuchania potrzeb partnerki. Jeśli mężczyzna czuje się dobrze ze swoim ciałem i emanuje pewnością siebie, jego partnerka najprawdopodobniej też będzie zadowolona, niezależnie od tego, czy ma ona do czynienia z bananem, ołówkiem czy ogórkiem. Z kolei brak akceptacji własnego ciała może popsuć atmosferę bardziej niż niewielkie odchylenie od wyimaginowanego ideału. Kobiety wyczuwają kompleksy i napięcie, trudno czerpać radość z seksu, gdy partner skupia się na ukrywaniu własnego mankamentu zamiast na bliskości. Dlatego warto docenić swoją unikalność. Możesz być pewien, <clears throat> że gdzieś tam są osoby, które właśnie za taką czy inną cechą penisa będą cię uwielbiać. W końcu dla kogoś duża żyłka czy grubsza główka to fetysz i powód do zachwytu. Dziękuję za wysłuchanie wykładu. Zapraszam do subskrybowania. Zapraszam na zakupy, gdzie w sklepie Sexshopcompl codziennie dochodzą nowe produkty. Większość jest dostępna do wysyłki natychmiastowej. Zamawiacie to do 11, 13, my to wysyłamy od razu i jutro już to macie w domu lub w paczkomacie. Jeszcze raz dziękuję i zapraszam na kolejny wykład niebawem.